Siemano, jestem Amadeusz Ferrari i jak wiecie, walczę na gali Fame M M A trzy z takim bocianem. To taki ptak, ale nie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. Potrzebuję przeciwnika na galę Fame M M A numer cztery. Widziałem, Erno, że zaczepiasz wszystkich tam w donatach, wszystkich donatujesz. Mi tam raz czy dwa żeś wysłał, wysłałeś mi trochę donate'ów, wkurzyłeś mnie, że wszystkich tutaj donatujesz, a ja nie. Dlatego rzucam ci oficjalnie wyzwanie na galę Fame M M A numer cztery. Jeśli się nie obsrałeś, to przyjmij to wyzwanie i na oczach całej Polski spuszczę ci solidny łomot. Masz przesrane, wszystkich zaczepiasz, wyzywasz i ogólnie wyglądasz jak młody y, Lord Kruszwil i mi się to nie podoba i jeśli masz jaja, to to pokaż i na czwórce zmierzymy się razem w klatce. Najlepiej, żebyś odpowiedział mi w jakimś donejcie, bo wiesz, no, no hajs, hajs musi się zgadzać, tak? No, także mam nadzieję, że przyjmiesz to wyzwanie, bo widziałem, że jesteś charakternym chłopakiem i co?
I dać lajka oczywiście. I będę do was padał z komentarzy.
Daj no jeszcze, kurwa, dwa złote.
Erno pozdrawiam H X D pięćdziesiąt złotych.
Erno, Erno. Mówiłem ci kiedyś, że jesteś szalony? Nie? To ci powiedziałem teraz właśnie. Jesteś... O, zrobię cenzurę znowu. Erno, jesteś popierdolony. Nie wiem, czy się scenzurowało dobrze, ale jesteś serio jakiś popierdolony. Naprawdę.
Racks on racks on racks on racks on racks on racks, bitch. Racks on racks on racks on racks on racks on racks, bitch. Running my cars ain't renting. All my black, my windows tinted. Fuck a bitch once and now I'm finished. Fuck a bitch once and now I'm finished.
Ale to jest głośno.
Erno Duo H H dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy.
Dzięki za donajcika, Erno. Pozdrawiam. <laughs> E, czy ty możecie zostawić... O, brakuje dwadzieścia sześć łapek do czterystu. Dobijmy, co? A czy duo gramy? Mm, możemy zagrać. Tylko po sklepie, nie? Bo sklep to jest sęk tego live'a. <laughs>
Predator Games dzięki za suba.
Tylko napisz mi swój nick.
Cast me far.
W moim świecie hajs to drag, leczy ludzi Jamajczyk, jakie zna. Dawajcie jeszcze jedną. Jakie prochy, żetony, kraina czarów.
Erno mogę zagrać X D D D dwadzieścia złotych.
No Erno, powiem ci tak. Jako iż zbieram na kartę graficzną, to pozwalam zagrać y, dopiero od y, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale Erno tak, nie żartuję.
Cast me far away.
Play these little games, acting all okay. Today, today.
No stary, mega dawno. Ja już po prostu... Przykro mi, <laughs> nie no, żartuję, Ernuś. Dziękuję.
Erno, jak ja dawno donata ci nie dawałem X D D D dwadzieścia złotych.
Kucyczku pony. Cześć Kinia, cześć.
Cast me far away. Play these,
No widziałem, widziałem. Jestem na bieżąco. Erno! Nie szalej! pięćdziesiąt złotych! Nie szalej, Ernest! Dziękuję ci. Dzięki. O, nie ta kamerka.
Erno pozdrowisz X D D trzydzieści złotych.
Jak wyślesz... Jak wyślesz Gucci Gang, to cię pozdrowię. Ciekawe, ile teraz osób ten nie, nie złapie, że to jest bait. No weź, każdy chce pozdrowienia od Kucyka Pony. No w sumie, ile mam subów? Ja mam subów, no w sumie tak naprawdę takich realnych to mam mało, bo większość kupiłem na Allegro. Tak jak moje dwa i pół miliona wyświetleń pod parkiem trampolin. Nie no dobra, może nie Gucci Gang, możesz grill u, u Gawrona dać. Wtedy cię pozdrowię.
play these little games, acting all okay. Today, today. Cast me far away. Play these little games, acting all okay.
Trzymajcie się i do zoba. Pewnie na następnych live'ach albo nutkach gdzieś mnie zobaczycie. Albo wpadajcie na Instagrama, tam jestem cały czas. Yo!